No to zaczynamy po prostu dzisiaj pracę nad pierwszymi schodami. Kształt będzie taki sam. Tej blachy postaram się nie wymieniać. Tu zobaczymy, jak się uda ładnie uratować, wyszlifować ten przyspawany kątownik. A to z tego względu, że ta blacha jest ogólnie ładnie zdrowa. Była wymieniana. Jest nawet w ocynku, tam ma delikatne do poczyszczenia, ale nie ma problemu. Przy okazji skończyłem już nadkole konstrukcję. Na razie przykryte folią, nie zakonserwowane, bo będę chyba malował z całością, jak zrobię konstrukcję. Co do zbiornika tego przed zaworem czterodrożnym lornetką, co przychodzi prosto powietrze ze sprężarki i oczywiście z zasilania z samochodu holującego, to on jest taki malutki. On będzie wymieniony na zbiornik 20-litrowy, przez co będzie jeszcze chyba dodatkowe rozgałęzienie na drugi kolejny zbiornik z drugiej strony, tam gdzie było kiedyś nagrzewnica, znaczy piec. Z tego względu, że ja muszę być mobilny i w razie czego będzie wyjście na klucz pneumatyczny, że jakby my gdzieś pojechali na jakiś zlot albo coś, i żeby po prostu sobie samemu radzić, nawet niekoniecznie przez pół Polski wołać holownik z kołem zapasowym, znaczy w sensie z kluczem. Czy pociągnie sprężarka z Ikarusa klucz pneumatyczny? W holowniku ciągnie, tylko tam jest zbiornik 120 litrów dodatkowy, ale na 40-litrowym zbiorniku ta sprężarka z Ikarusa spokojnie sobie daje radę, także jestem o to spokojny. To tak, udało się wyciąć schody, już jest pierwszy pogląd na sytuację. Do wymiany na pewno to, bo dziurawe z każdej strony. Dużo roboty nie ma. Ja wiem, że jak ja mówię, że nie ma dużo roboty, to jest pół auta do wyspawania, ale nie jest tak źle. Blacha ta zostaje, trzeba będzie tylko trochę podklepać i tu poszpachlować na łączenie, jak przyjdą nowe schody. To jest zdrowe. To pójdzie do wymiany, czyli trzeba będzie ściągnąć zbiorniki powietrza. Spód tego nie będę wymieniał, bo tak to musiał ciągnąć przez całość. A tu jest tylko od spodu, po obstukaniu wyszło, że jest od spodu. O, także będą te dziury zaspawywane. Nową taśmę do zbiornika. Co tu jeszcze? Blacha cała z przodu do wymiany na nową. Może będę miał odcynkowany taki kawałek, jak nie to pójdzie tak zwykła stalowa.
O, oczywiście kolejna rzecz niepospawana. Co prawda tu się akurat nie dziwię, bo to byłoby ciężko im dojść, jak była blacha schodów. No i niepospawany tak samo z tej strony trójkąt trzymający nadkole. O, ten, takie wzmocnienie. To się pospawa. Tu do wymiany jest kawałek ten, odtąd. Będę go wymieniał odtąd gdzieś dotąd, bo tak to reszta jest zdrowa i w zadowalającym stanie. Także działam dalej. Zaraz ściągam to. Była tabliczka znamionowa zastępcza. Jest schowana. I to. Także tak idzie. Dobra, mała aktualizacja, trochę dłużej dzisiaj zeszło jednak. Znaczy, no, blacha już tu jest wyjęta. Jeszcze przyszło dociąć. Udało mi się zdobyć ocynkowaną blachę. Fakt, że będzie grubości 3 mm, no ale lepsza, grubsza niż wcale. A chcę tu ocynkowaną, bo jakby tam się gdzieś pędzlem nie doszło przy konserwacji z tamtej strony, to wolę ocynk, bo ocynk to zawsze ten. Ale co zeszło dłużej, no będzie więcej do roboty, bo prawdopodobnie będzie do wymiany ta część profila, bo tu od spodu zaczął być dziurawy. Ten jest do wymiany. Zbiorników już nie ma, także tam elegancko będzie można pokonserwować. Zbiorniki są tutaj, nie pamiętam czy nagrywałem je. No a przy okazji, no zapada decyzja jeszcze wymiany odtąd w dół. No bo sami widzicie, jak to wygląda. Wyżej jest lepiej, znaczy zdecydowanie lepiej, bo tam jest zdrowiutko, ale tutaj powiem szczerze, jak wyciąłem tą dziurę, no to tyle syfu poleciało. Także tak to. Dzisiaj postaram się to wyciąć, no i może go wymienić i przygotować. Jest godzina już 18, już muszę pomalutku kończyć. Dobra, wyciąłem go. No i jak te profile mają ogólnie nie gnić, jak one są zrobione ze ścianki, chyba półtorówki albo z jedynki. Także tak to wygląda. Mam taki profil, ale no trójka, bo to miało być na konstrukcję, to jest pozostałość, która została po konstrukcjach przy chłodnicy, co było spawane, nie? Schody ukończone. Może być jeden problem, bo wcześniej ciężko się zamykały połówki z przodu i doszedłem dopiero niedawno, znaczy wymiary są zrobione te same, jakie były wcześniej, także może będzie to samo, a nie gorzej, ponieważ odległość między tą śrubą a tą śrubą jest o centymetr bliżej niż w normalnych drzwiach, nie?
Nadkola też skończona. Tak było na tym. Pozostało je, jak minia się troszeczkę złapie mocniej, to pomalować chlorokauczukiem. Ze 2-3 warstwy. Już pomału się muszę rozglądać za amortyzatorami i poduszkami. Oś pozostała do wyczyszczenia, pomalowania na czarno. Idziemy dalej. Pozaślepiane wszystkie profile tutaj. Zostało do zrobienia z tamtej strony jeszcze wymocowanie chłodnicy, bo niestety zacząłem czyścić i wypadły dziury. Góra, tak, wszystkie na klapy. Ciekawe, czy w ogóle wyjdą, będą pasować oryginalne klapy tutaj. Raczej nie, ale wymiary są te same, co były z poprzednich klap, także najwyżej będziemy tamte robić takim typowym stylem remontów z Biskupic. Pomału do przodu.